Cześć! W tym filmie powiemy sobie o pięciu produktach, które na co dzień zabierają nam energię. I pewnie teraz pomyślisz sobie, no dobra, wiem, pewnie fast foody, jakieś, jakieś niezdrowe przekąski, chipsy i powiem Ci, że masz w tym dużo racji, ale chciałabym, żebyś rozszerzył swoją wyobraźnię i poszerzył swoją wiedzę i powiem o dosyć nieoczywistych produktach, które pewnie poniekąd uważasz za zdrowe i słusznie, ale w pewnym aspekcie niestety zabierają nam one energię. Pierwszym produktem, który chciałabym wymienić, jest mak. Mak zapewne kojarzymy jako zdrowy dodatek do owsianek, przekąsek, musli i słusznie powinniśmy go dodawać, ponieważ zawiera bardzo duże ilości szczególnie ważnego mikroelementu, jakim jest wapń, ale niestety zawiera także alkaloidy o działaniu narkotycznym, które w większej ilości mogą sprawić, że będziemy czuli się senni, ospali, no niepełni energii. Co ważne, mak ma swoje trzy odmiany. Polny, leczniczy i mak niebieski, popularnie używany w przemyśle spożywczym. I to jest taka dobra wiadomość, że ten mak niebieski ma najmniejsze ilości alkaloidów, ale jednak ma, dlatego musimy być czujni i świadomi. Szczególnie narażone są tutaj małe dzieci z uwagi na dosyć niską masę ciała, dlatego z makiem ostrożnie. Drugim naszym produktem, który zabiera nam energię, jest zielona herbata. I oczywiście większość z, z Was będzie kojarzyła ją jako dobry napar o zdrowotnym działaniu, szczególnie o działaniu odchudzającym i słusznie, są takie badania, ale musimy wiedzieć, że um, odpowiednie zaparzenie zielonej herbaty albo będzie nas pobudzać, albo usypiać. Pobudzające działanie herbaty em, zielonej ma napar z pierwszego parzenia. To ważne. Herbatę po raz pierwszy musimy zaparzyć, zaparzać nie dłużej niż trzy minuty. Wtedy taki napar będzie działał em, energetyzująco i nastawiał nas odpowiednio do pracy. Natomiast jeżeli parzymy już kolejny raz nasz napar zielonej herbaty, a także jeżeli ten pierwszy napar parzymy dłużej niż trzy do czterech minuty, no to wtedy ten napar będzie miał działanie uspokajające, relaksujące, nasenne. To uspokajające działanie zielonej herbaty jest powodowane przez ilość garbników, która wydzieli nam się do naparu przez długość jego parzenia. Dlatego musimy zawsze zaplanować sobie wcześniej, czy dany napar zielonej herbaty ma nas pobudzić do działania, czy już wieczorową porą lekko zrelaksować do snu. Trzeci produkt, który bardzo skutecznie nas usypia, to wafle ryżowe. Jest to dosyć popularna przekąska, często stosowana przez osoby, które chcą być na dietach redukcyjnych, chcą, chcą pozbyć się zbędnych kilogramów. Troszeczkę niesłusznie. Po pierwsze jest to produkt, co prawda niskokaloryczny, ale wysoko przetworzony. Jest pozbawiony szeregu witamin, mikroelementów, a także błonnika pokarmowego, zatem po jego spożyciu szybko czujemy się głodni, nie ma co nas zasycić. A usypiające działanie wafli ryżowych polega na tym, że z uwagi na to, że jest to produkt wysoko oczyszczony, to po jego spożyciu szybko winduje nam glukoza do krwi i tak samo szybko spada. Spada nawet poniżej wyjściowego poziomu glukozy. A te spadki glukozy nasz organizm poczytuje jako apatia, zmęczenie, brak energii do działania. Dlatego lepszym zamiennikiem wafli ryżowych będzie po prostu wysokiej jakości pełny, pełnoziarniste pieczywo razowe. Kolejnym produktem, który chciałabym poruszyć, to granola. Granola jest rodzajem płatków śniadaniowych, które są bardzo popularne, szczególnie na pierwsze śniadanie dla naszych pociech, ale także i dla osób dorosłych. Nie jestem do końca zwolenniczką tego rodzaju płatków, dlatego, ponieważ do produkcji granoli używanych jest bardzo duże ilości cukru, syropu glukozowego, glukozowo-fruktozowego, oleju palmowego i innych dodatków, które mają za zadanie po pierwsze zbrylić te płatki ze sobą, a po drugie sprawić, że są chrupiące i słodkie. Jak możemy się domyśleć, jest to produkt wysoko przetworzony, z ogromną zawartością cukrów prostych, pozbawiony jakiejkolwiek zawartości błonnika pokarmowego.
Wyobraźcie sobie, że granola połączona z mlekiem to węglowodany połączone z węglowodanami. Taki posiłek nie daje nam nic więcej niż tylko ostry, szybki wzrost glukozy do krwi. Potem jesteśmy bardzo szybko głodni, a to jest przecież pierwszy posiłek w ciągu dnia. Więc możemy być świadomi, że już na samym początku dnia fundujemy sobie wahania glukozy, które będą nam destabilizowały wszelkie posiłki, a także potęgowały uczucie głody, głodu już na cały, cały dzień. Dlatego lepszym zamiennikiem e, zwyczajowej granoli będą albo zwykłe płatki owsiane pomieszane z różnymi pestkami, nasionami, orzechami, lub też gotowe do kupienia musli, które w składzie mają tylko poszczególne produkty, żadnych dodatków cukru czy oleju palmowego, które będą łatwym, szybkim i zdrowym dodatkiem do naszego jogurtu. Ostatnim produktem, a właściwie gamą produktów, które chciałabym teraz poruszyć, to słodycze. Słodycze to mam tutaj na myśli od, produkty od czekolad po ciastka, ciasteczka, cukierki i inne takiego typu produkty, które chętnie przekąszamy pomiędzy posiłkami. Jeżeli zjemy sobie jakiś wysoko przetworzony produkt słodki, na przykład taki cukierek, to wwindujemy sobie glukozę do krwi bardzo szybko. W wyniku wzrostu glukozy we krwi nasz organizm zaczyna wydzielać insulinę, która to powoduje intensywne wydzielanie tryptofanu. Tryptofan jest aminokwasem, który stanowi prekursor do produkcji melatoniny. A melatonina jest substancją, która jest intensywnie wydzielana, kiedy śpimy podczas naszego snu i ona właśnie determinuje nam cykl okołodobowy. W związku z tym słodycze usypiają nie tylko przez te piki glukozy i spadki, ale również indukują wydzielanie tryptofanu, który zwiększa nam wydzielanie i produkcję melatoniny, czyli nas po prostu usypiają.
Bardzo Ci dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że informacje zawarte w tym filmie, które dla Ciebie przygotowałam, będą ciekawe i pozwolą Ci świadomie wybierać produkty do Twoich potrzeb. Pamiętaj, że te pięć produktów, które tutaj wymieniłam, to zaledwie ułamek wszystkich produktów, które naprawdę zabierają nam energię i których należy unikać lub jeść w umiarze. Dlatego poszerzaj wiedzę, dowiaduj się, szukaj i mam nadzieję, że pójdzie Ci dobrze. Zachęcam Cię do kolejnych naszych filmów, po bardzo wiele informacji dotyczących i diety, ergonomii, ćwiczeń, czego tylko chcesz. Do zobaczenia!